Pod koniec ubiegłego tygodnia zduńskowolscy policjanci zatrzymali 7 osób zamieszanych w handel narkotykami. Co więcej, przechwycili i zabezpieczyli znaczne ilości nielegalnych substancji odurzających. Narkotyki znaleziono na terenie dwóch posesji. Większa część znajdowała się w mieszkaniu jednego z zatrzymanych mężczyzn.
W stosunku do dwóch, 21-letniego, 22-letniego mężczyzny, sąd rejonowy zastosował areszt tymczasowy. Zostały im przedstawione zarzuty posiadania znacznej ilości narkotyków oraz handel tymi narkotykami. W stosunku do pięciu następnych zastosowano dozór policyjny. Zostały im przedstawione zarzuty posiadania narkotyków. Ogółem policjanci zabezpieczyli 260 gramów marihuany oraz 40 gramów amfetaminy.
Osoby, które posiadały środki odurzające, są zagrożone karą do 3 lat pozbawienia wolności, natomiast te, które uczestniczyły w obrocie znacznej ilości tych środków, karą do 12 lat pozbawienia wolności.
Zatrzymani mężczyźni mają od 16 do 23 lat. Niektórzy z nich byli już wcześniej notowani w policyjnych kartotekach, również za przestępstwa narkotykowe. Jak ustalili śledczy, handel między zatrzymanymi trwał już od około roku. Wartość przejętego przez funkcjonariuszy towaru szacuje się na blisko 10 tysięcy złotych. Policja i prokuratura zgodnie twierdzą, że sprawa ta jest rozwojowa i nie można wykluczać następnych zatrzymań.